Witam, nazywam się Damian Kamiński. Gospodarstwo prowadzę wraz z rodziną w miejscowości Kiedrowo w Wielkopolsce. Mamy około osiemset zwierząt, z czego to dwieście dwadzieścia krów dojnych rasy H F i osiemdziesiąt mamek. Na tym obiekcie utrzymujemy tylko krowy mleczne i młodzież do czwartego miesiąca życia. Obora ta była zmodernizowana w dwa tysiące trzynastym roku poprzez zamontowanie dodatkowego robota udojowego oraz stacji paszowej. W ubiegłym roku wydajność stada wynosiła ponad dwanaście tysięcy kilogramów od sztuki. Na takie wyniki nie wpływa tylko dobra jakość pasz i dobrze zbilansowana dawka pokarmowa, ale również komfort zwierząt i troska o zwierzęta od pierwszego dnia życia.
Cześć, nazywam się Kasia Jarząbek i jestem doradcą żywieniowym firmy Josera. Na wysoko wydajną krowę pracujemy już od pierwszego dnia życia cielęcia, dlatego warto zwrócić uwagę na cztery punkty w ich odchowie. Podstawowy to prawidłowy odpój siarą w pierwszej dobie jego życia. Drugi i trzeci to wybranie odpowiedniego preparatu mlekozastępczego, ilości i stężenia pójła oraz dobór smakowitych prestarterów. Ostatni podpunkt to prawidłowe przejście z pasz płynnych na pasze stałe. Aby żwacz oraz pozostałe przedżołądki nabrały swoistej budowy i funkcjonalności, cielęta powinny być przyzwyczajane do pasz stałych już od pierwszego tygodnia życia.
Cielęta po urodzeniu są odpajane siarą około czterech litrów na sztukę. Utrzymywane są w pojedynczych budkach kanadyjskich. Mają tam dostęp do świeżej wody i musli Carbercost. Cielęta odpajane są preparatem mlekozastępczym Golden Special dwa razy dziennie za pomocą taksówki. Około dwudziestego dnia życia zmieniamy musli na suchy T M R.
Przez okres pięciu miesięcy przeprowadziliśmy test, który miał na celu polepszenie statusu zdrowotnego cieląt, szczególnie w okresie przejścia z pasz płynnych na pasze stałe. W tym celu zastosowaliśmy nasz nowy dodatek Kalstar jako komponent suchego T M R-u. W jego skład wchodziła sieczka ze słomy, ziarno kukurydzy, mieszanka zbóż oraz gliceryna. W teście kontrolowaliśmy spożycie paszy stałej od drugiego tygodnia życia do momentu odstawienia paszy płynnej, a także do przejścia całkowitego na T M R tradycyjny. Dodatkowo w analizowanym okresie zwracaliśmy szczególną uwagę na zdrowotność cieląt.
Dzięki ponadprzeciętnej smakowitości oraz atrakcyjnemu zapachowi cielęta chętnie pobierały paszę z dodatkiem Kalfstar. Dodatkowo składnik prozdrowotny występujący w naszym dodatku działa przeciw drobnoustrojom w przewodzie pokarmowym, dzięki czemu nie zaobserwowaliśmy żadnych negatywnych skutków przejścia z pasz płynnych na stałe.
Dodatek Kalstar wpłynął korzystnie na zdrowotność zwierząt i pobranie pasz w tak ważnym momencie, jaki jest osadzenie preparatu mlekozastępczego. Nie zauważyłem spadku masy ciała. Cielęta są zdrowe i witalne.